Czego zabrakło, żeby dzisiaj wygrać ten mecz?
No na pewno zabrakło skuteczności strzelania bramek. Mieliśmy kilka sytuacji w pierwszej połowie meczu. <clears throat> No zabrakło niestety tego wykończenia. Mieliśmy kilka rzutów rożnych, no ale niestety nie były one skuteczne. No cóż,
No właśnie, a co się stało tam na samym początku? Bo tą bramkę tak szybko straciliście i mi się wydaje, że to troszeczkę pokrzyżowało szyki, bo później to już przewaga była wasza.
pokrzyżowało, ale myślę, że druga była jeszcze gorsza. Zamieszanie z rzutów rożnego, którego powinniśmy no, albo wybić, albo no, podać do skrzydłowych, którzy mogli przeprowadzić kontrę. No źle się zachowaliśmy przy samym końcu meczu, bo straciliśmy tą bramkę na samym końcu.
Panie trenerze, no niestety 1-2 kończy się dzisiejsze spotkanie, ale z przebiegu samego meczu można powiedzieć, że no byliście zespołem przeważającym. W pierwszej połowie to nawet mogę się tutaj pomylić, ale myślę, że jakbym tak ktoś statystyki sprawdzał, to jakieś 70% posiadania piłki. No cały czas, pomimo... Straciliście po prostu tylko tą jedną bramkę, głupią bramkę, a później naprawdę przeważaliście i sytuacji było masę.
No tak, no niestety mamy problem z tym, że tracimy na początku bramki i potem musimy gonić. Dzisiaj drużyna dobrze zareagowała na straconą bramkę. Wyszliśmy trochę przestraszeni, ale potem z biegiem czasu odzyskaliśmy tą pewność siebie. Posiadaliśmy piłkę, stwarzaliśmy sytuację. Tych sytuacji w pierwszej połowie naprawdę mieliśmy chyba 4 sytuacje sam na sam, gdzie bramkarz gości robił co mógł i dzięki temu tych bramek nie strzelaliśmy. W drugiej połowie trochę nerwowości w końcówce, też mieliśmy sytuację. Wisła trochę lepiej w końcówce się zachowała, stworzyła sytuację i niestety straciliśmy bramkę w ostatniej tak naprawdę minucie meczu. Porażka bardzo boli, bo chłopcy widać dzisiaj dali z siebie 100% i myślę, że takich meczy nam jest potrzeba. Im więcej będziemy grać z takim rywalem i z takim zaangażowaniem, tym chłopcy będą się rozwijać. No ale no nie ukrywam, że troszkę jestem zawiedziony, bo myślę, że remis byłby najbardziej sprawiedliwy.
Ja myślę, że chyba nawet nie. Myślę, wydaje, że tutaj przez większość meczu, nawet rozmawiając z rodzicami, wydawało nam się, że remis byłby krzywdzący, ale to w drugą stronę, ponieważ to wy powinniście wygrać to spotkanie, bo naprawdę ta piłka fajnie po tym boisku chodziła, fajnie się to oglądało, dużo tych sytuacji było, no z wyjątkiem właśnie już później tego błędu, bo tam chyba zawodnik niepotrzebnie jakby tą piłkę wrzucił z powrotem do naszego pola karnego.
No niestety, taka jest piłka i nie zawsze zespół lepszy wygrywa. My musimy to przyjąć i pracować dalej, a ja uważam, że Wisła też grała bardzo dobrze, dobrze się zachowywała, przesuwała i szukała naszego błędnego ustawienia i robili z tym przewagę. No, my graliśmy, muszę podkreślić, graliśmy z rocznikiem 2-8 Wisły, a my graliśmy praktycznie całym rocznikiem 2-7, mieliśmy tylko dwóch chłopców 2-8. De facto dobrze się zaprezentowali i myślę, że ten remis dałby jeszcze większego kopa chłopcom, ale my się nie łamiemy tą porażką i wyciągniemy z tego wnioski i to nam da motywację do dalszej pracy, bo myślę, że taki mecz dał nam więcej niż 10 meczy wygranych po 7-0.
No właśnie, a co w najbliższym czasie czeka waszą drużynę?
Mamy maraton, jutro odpoczywamy, w czwartek jedziemy na drugą ligę tarnowską, później odpoczywamy w piątek, w sobotę mamy kolejny mecz w Libiążu, niedziela odpoczynek i w poniedziałek znowu w drugiej lidze tarnowskiej, także tych meczy mamy sporo. Nie mamy kiedy trenować, bo tych meczy jest taki nakład, że tak naprawdę tylko odpoczywamy i gramy, jak w pierwszej drużynie czasami. W maratonie no nie jest to do końca dobre, bo nie mamy kiedy poprawić naszych mankamentów w grze, ale tak się ułożyła liga i musimy jakoś to przejść, a potem będzie więcej czasu na treningi.
No w takim razie powodzenia życzę.
Dziękuję bardzo.